I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Nie wyjdzie z tego cringe'uwa? Dobra, jak coś to na Huberta.
Nie, dawaj, dawaj.
Co złego to Hubert.
Nie no, spoko, możesz, wiesz, coś nawinąć, nie obrażać.
Ale panowie,
Nie, dobra, na oponenta.
nie mamy podkładu, nie mamy podkładu.
To co? To...
Chyba że Damian,
Spoko.
nasz anonser, zabitboksuje.
Ta, normalnie? O kurde. Pa. Dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Nikt cię tutaj nie chce, olo wariacie. Ani Wojtek Gola, ani ludzie na czacie. I to jest proste, tak to gra, bo jesteś najnudniejszy na Fame MMA. O, kiedy wpadam, mam go za kalkę. Jestem Olo, wpadłem dać sportową walkę. Gadka szczera. Lepiej wracaj z Najmanem do Big Brothera, to jest proste. Mam rozkminki, Najmanowi to ty możesz obierać mandarynki, a ty się, Boxdel, nie śmiej, jeleniu, bo przez Lil Masti będziesz siedział w więzieniu. I to jest proste. <laughs> Dobra, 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 dobra. To jest proste, powiem teraz prawdę, a ja będę bardziej znany niż jej adres, o. A Olek będzie potrzebował operacji, jak cycki połowy lasek w tej federacji. Dobra, dziękuję.
Z miejsca, jak co do czego przychodzi, to nasrane w gacie.
Ty wykluczasz walkę z Szewcem i Saszą na kolejnych galach, czy jak to wygląda?
Nie no, szewcu już trenuje, to niech trenuje i dawać go na dziesiątkę. Mi to jest jak najbardziej na rękę.
Słuchajcie, chciałem jeszcze wrócić do Krychy. Krycha, krążą pogłoski, że nie wyjdziesz pod barwą Ankos MMA.
Zgadza się.
Powiedz nam, jaki jest powód takiej decyzji klubu?
UFC.
Nikt się nie wstydzi, normalnie w klubie trenuje, będzie narożnik, będzie normalnie Paweł, Gamu. Po prostu nie wychodzę pod klubem i tyle. Taka była prośba trenera, ja się zgodziłem. Trener normalnie mi pomaga w przygotowaniach.
Słyszeliśmy, że w narożniku też nie będzie nikogo z Ankosu.
Nie, normalnie będzie i Paweł, i Gamu, także...
A możesz podać przyczynę takiego zbiegu sytuacji? No, bo i tak się z tym pytaniem spotkasz, stary, prędzej czy później na wywiadach, stary, czy ten, czy gdziekolwiek. Czy Kasjo będzie drążył?
No, nie, to znaczy, wiesz, ja powiedziałem, że ja nie mam z tym problemu, wszystko spoko, wiesz. Trenuję w takim klubie, gdzie trenują...
Ale jak nie masz problemu? Ja się pytam, Krystian, ja się pytam, dlaczego? Dlaczego?
Zamknij p***ę. Zamknij dziurę. Zamknij p***ę, bo nie jest twój czas, k***a. Dostaniesz... No.
Spokojnie, spokojnie. Kasjo, proszę, chwilę, nie?
Nie ma Saszy, to nie masz komu zrobić dobrze, czy co?
Krystian, bo ty mi odpowiadasz twierdząco, nie?
Tak, wiesz, no to znaczy ja staram się zrozumieć też, ja nie mam nic do tego, powiem ci tak.
A ja...
Rozumiem też trenera, bo trenuję w takim klubie, gdzie są przyznawane i Heraklesy, trenują tam zawodowcy, najlepsza czołówka i ja to zrozumiałem, z niczym się nawet nie miałem żadnych pretensji, powiedziałem, że okej, nie robi mi to żadnego problemu, normalnie trenuję na grupie.
No dobrze, ale trenowałeś w Ankosie, stary, od wielu gal, nie?
Tak.
Więc wcześniej nie miał problemu trener Andrzej, a teraz nagle się pojawił?
Tak, że
Ale zdajesz sobie sprawę, że on w ogóle nic pozytywnego nie powiedział o tobie, a ty mu dupę liżesz. Serio, nie, bo tak zauważyłem, naprawdę.
lizać dupę to ty możesz tam team siusiakowi <laughs> całemu.
No nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Ale może lubisz.
Ja takich rzeczy nie robię właśnie, no.
A skąd wiesz? Jak ci woda schodzi, to wiesz.
<laughs> Skąd wiem?
To
Może lubisz.
Bo mam
mamy nowy konflikt.
Popej, Popej.
świadomość swojego ciała, wiesz? Nie to, co ty. Dlatego wiem.
Ej, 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 ej!
Jako Jadwiga Bąk. I na koniec powiedział takie słowa Tim Kubańczyk. Słuchaj, dużo razy już był poruszany ten temat waszego konfliktu, ale w sumie no nigdy tak do końca tego nikt nie wyjaśnił. A myślę, że ja, jak i Boxdel, jak i tutaj setki tysięcy fanów czekają na jakieś wyjaśnienia odnośnie tej sprawy. O co chodzi w tej waszej spinie?
Ja już powiedziałem wcześniej, my nie mamy spiny. Ja po prostu mam mu za złe jedną rzecz, którą on zrobił i to jest rzecz dość prywatna, no i nie wszystko warto wywlekać jakby na zewnątrz. Jego obecność, nie tyle co on, była jednym z powodów zmiany klubu. I swoją drogą też podszedł tutaj do mnie wcześniej. Pogadaliśmy, powiedział, chodź pogadałem, powiedziałem, dobra, tam zapytał się, o co chodzi, to mu powiedziałem, powiedział, a okej, dobra, dobra. Jemu chodziło o to najbardziej, że został jakby, że troszeczkę przeze mnie, znaczy został na niego zwalony hejt za to, że ja zmieniłem jakby klub, nie? Że on był tego powodem. Tak jak powiedziałem, to nie on, tylko jakby jego obecność i było wiele, wiele innych czynników, takich jak dojazd, bo tak jak mówiłem wcześniej, no jechałem tam 2 godziny w jedną stronę, potem trening, drugie dwie i wiesz, kolejne dwie do domu. Także to jest robienie tego codziennie, no wyciąga ci tak naprawdę połowę dnia z życia, nie? Także myślę, że to, co miałem sobie wyjaśnić z Meduzą, to sobie wyjaśniłem. Tak jak powiedziałem, my nie mamy spiny, ja po prostu miałem mu za złe jedną rzecz, która... Bo tak jak ja coś mówię, to się tego
Jak co do czego przychodzi, to nasrane w gacie.
Ty wykluczasz walkę z Szewcem i Saszą na kolejnych galach, czy jak to wygląda?
Nie no, szewcu już trenuje, to niech trenuje i dawać go na dziesiątkę. Mi to jest jak najbardziej na rękę.
Słuchajcie, chciałem jeszcze wrócić do Krychy. Krycha, krążą pogłoski, że nie wyjdziesz pod barwą Ankos MMA.
Zgadza się.
Powiedz nam, jaki jest powód takiej decyzji klubu?
UFC.
Nikt się nie wstydzi, normalnie w klubie trenuje, będzie narożnik, będzie normalnie Paweł, Gamu.
Po prostu nie wychodzę pod klubem i tyle. Taka była prośba trenera, ja się zgodziłem. Trener normalnie mi pomaga w przygotowaniach.
Słyszeliśmy, że w narożniku też nie będzie nikogo z Ankosu.
Nie, normalnie będzie i Paweł, i Gamu, także...
A możesz podać przyczynę takiego zbiegu sytuacji? No, bo i tak się z tym pytaniem spotkasz, stary, prędzej czy później na wywiadach, stary, czy ten, czy gdziekolwiek. Czy Kasjo będzie trenował?
No, nie, to znaczy, wiesz, ja powiedziałem, że ja nie mam z tym problemu, wszystko spoko, wiesz, trenuję w takim klubie, gdzie trenują...
Ale jak nie masz problemu? Ja się pytam, Krystian, ja się pytam, dlaczego? Dlaczego?
Zamknij p***ę. Zamknij dziurę. Zamknij p***ę, bo nie jest twój czas, k***a. Dostaniesz... No.
Spokojnie, spokojnie. Kasjo, proszę, chwilę, nie?
Nie ma Saszy, to nie masz komu zrobić dobrze, czy co?
Krystian, bo ty mi odpowiadasz twierdząco, nie?
Tak, wiesz, no to znaczy ja staram się zrozumieć też, ja nie mam nic do tego, powiem ci tak.
A ja...
Rozumiem też trenera, bo trenuję w takim klubie, gdzie są przyznawane i Heraklesy, trenują tam zawodowcy, najlepsza czołówka i ja to zrozumiałem, z niczym się nawet nie miałem żadnych pretensji, powiedziałem, że okej, nie robi mi to żadnego problemu, normalnie trenuję na grupie.
No dobrze, ale trenowałeś w Ankosie, stary, od wielu gal, nie?
Tak.
Więc wcześniej nie miał problemu trener Andrzej, a teraz nagle się pojawił?
Tak.
Przedstawienie z gali Fame MMA 10. Mikołaj Śmieszek! Michał Gała!
Jesteście modelami, chłopaki. I tutaj jest do was pytanie, jak wy ogólnie odnajdujecie się w środowisku sztuk walk?
Znaczy, z której strony jestem modelem? Powiedz mi.
No z zawodu.
Z zawodu? Jak się odnajduję? Przede wszystkim przyszliśmy tutaj w naprawdę fajnej takiej sportowej rywalizacji, bo nie ukrywam, że to jest moje marzenie spełnić właśnie tutaj jedną walkę, tak? Może Bóg pozwoli na drugą i tak samo Mikołaj. Więc tutaj nie ma żadnego konfliktu, jest typowy profesjonalizm, który pokażemy i zobaczymy, może zaskoczymy, bo tak samo jak ja, tak samo Mikołaj jest debiutantem.
Ale czapkę oddasz czy nie?
Nie, zajebał mi czapkę.
Oddam, ale tutaj prezesowi.
Karol Tańcula! Mateusz Muran Murański!
Siemanko Arek, siemanko Mateusz. Słuchajcie, wiemy, że mieliście walczyć na tejże gali Fame MMA 9, no ale wypadłeś, Mateusz. Dużo chodziło słuchów, że przestraszyłeś się Arka, że nie chciałeś z nim walczyć na tej gali, że nie zdążyłbyś się przygotować na takiego zawodnika, jakim jest Arek. I chciałem poznać twoją opinię właśnie na ten temat.
To generalnie nie jest moja opinia, tylko to jest prawda. Okazało się, że Arek ma symptom Andersena, ponieważ mam trzy pytania do Michała. Pytanie numer 1. Czy federacja dostała informację
Owszem, otrzymaliśmy dokumenty, wszystko jest prawdą.
za chwilę po mojej kontuzji, na następny dzień, po obozie u Przemka Opalacha?
Tak jest.
Ma 9. A teraz odkrywamy następne zestawienie jubileuszowej gali Fame MMA 10. Adrian Polak Polański!
Adula!
Dawid Malczyński!
Słuchajcie, na początku chcielibyśmy zaznaczyć, że początkowym przeciwnikiem Dawida, czyli mistrza, miał być Maksymilian Wiewiórka, aczkolwiek kontuzja, której nabawił się na ostatniej walce, niestety wykluczyła go z pojedynku z Dawidem. No i wskakuje Adrian Polak-Polański.
Tak.
Chłopaki, trylogia. Adrian, może zacznijmy od ciebie.
9. A teraz ostatnie zestawienie z gali jubileuszowej Fame 10. Kasjusz Don Kasjo Życiński! Norman The Storming Parke!
Zaczęło się, moi drodzy, main event gali Fame 10. Norman Parke kontra Don Kasjo, obecny mistrz.
Siemano.
Don Kasjo, siema.
Fajny, nie? Fajny, nie? Fajny. Nigdy go nie będzie. Good looking.
Easy money. Very easy.
For me.
For me.
For me. You like suck dick and bitch.
Easy money. Easy money. Easy money.
For me.
For me. Good luck.
Owy bonus za wygraną to będzie kilogramowa sztabka złota o dużej wartości.
Będzie moja.
Bring it over here already. Set it right here already. It's mine.
Słuchajcie,
It's mine already.
Postaw już przede mną tą sztabkę, ona już jest moja.
Czegoś takiego chyba jeszcze nie było, żeby walka była o sztabkę.
No słucham, niech on wypowie się o tej wadze, kurwa. Czemu mi ustalił 83 kg? Boi się?
Norman, ty...
Ruda irlandzka kurwa się boi?
Dostałem telefon, no to wziąłem walkę, nie?
Zauważyłem, że jest dużo pytań na czacie odnośnie tego, co robi w ogóle Mortalcio, więc słowem wyjaśnienia, Sasza doznał kontuzji, więc Mortalcio wszedł na zastępstwo, a wszelkie rzeczy...
Jakiej kontuzji? Obsrał zbroję. Obsrał zbroję, nie ma żadnej dokumentacji medycznej, normalnie zesrał się, powiedział, że se stłukł żebro czy coś, nasrał w pampersa i nie ma walki.
Myślę,
Mortalcio
Słucham cię.
Padła informacja kilka tygodni temu, bo pamiętam na live'ie to śledziłem z widzami, że na tej konferencji padnie jakieś oświadczenie odnośnie pana Pawłowskiego. Już zbliżamy się do końca i tego oświadczenia nie ma.
Oświadczenie pana Pawłowskiego różniło się od oświadczenia, jakie było rzeczywiste i wszelkie rzeczy związane z panem Pawłowskim będzie wyjaśniał Krzysztof w wywiadach.
Bo wiesz,
Nie jestem w stanie więcej informacji na ten temat udzielić.
Bo ja mam i jedno oświadczenie, i drugie. I ja przynajmniej, bo ja się czuję trochę, że też go skrzywdziłem na tym cage'u, pana Pawłowskiego, bo w momencie, kiedy ty mi powiedziałeś, że on żądał podwyżki 600%, ja po prostu przyjąłem to jako prawdę. A prawda jest zgoła inna, bo wcześniej, i teraz mówię ja już w imieniu pana Pawłowskiego, bo jestem z nim po rozmowie i tak dalej i też nie chcę tego chłopaka zostawić na lodzie, bo on nie ma możliwości.
Nie ma problemu, możemy dywagować.
Chodziło głównie o to, chciałem po prostu te 600% wyjaśnić, że pan Pawłowski rozliczał się miesięcznie. I faktycznie, gdy porównamy tą kwotę, którą dostawał, do tej kwoty, którą zaproponował, to jest sześciokrotnie większa. Tylko że to rozliczenie nowe, które zaproponował, już miało być za prowadzenie gali. Gala odbywa się raz na 3 miesiące. I prosta matematyka wskazuje, że on nie chciał razy 6 wynagrodzenia, tylko wychodzi wtedy razy 2. A ty powiedziałeś mimo wszystko, że żądał 600% podwyżki, co jest nieprawdą.
Masz złe informacje, bo mówimy o rocznych dochodach.
Roczne dochody różniły się o 600%.
Ja mam takie informacje, że on się rozliczał, miał miesięczną pensję u was.
To masz złe informacje.
Mam. Dobrze, no to będziemy to wyjaśniać, ale...
Możemy to wyjaśniać, ale masz złe informacje.
Bo ja rozumiem roczne, ja rozumiem w pełni roczne, to takie wiesz, miał...
Suma rocznych dochodów różniła się o 600%.
Potwierdza to, że suma rocznych przychodów, jakie miał, a versus jakie miałby dostawać, różni się o 600%.
Tak, tak.
Okej, dobra.
Jesteśmy pewni tego, co mówimy.
Jesteś tego pewien, okej.
Nie podawalibyśmy tego oświadczenia, gdyby nie było. Arek,
No dobra, a sprawa ultimatum, czy on faktycznie powiedział, że stawia ultimatum, czy to była kwota rzucona do negocjacji? Bo obiecywaliście, że się na tej konferencji weźmiecie go w swoją obronę i odwołacie te słowa ultimatum i że terroryzował, a tego nie zrobiliście i ten chłopak zostaje teraz w oczach widzów jako ten, który terroryzował Fame MMA, na którym się wybił.
to jest Arkiem.
I to jest dla niego krzywdzące według mnie.
Myślę, że po tej konferencji będziemy mogli o tym porozmawiać i damy ci do dyspozycji stosowne informacje, z którymi zrobisz co chcesz i tyle, bo ja nie jestem osobą od mechanizmów kontraktowych, tymi rzeczami zajmuje się też zarząd. I mam wrażenie, Sylwek, że twoje zagranie w tym momencie też jest, kurwa, w jakiś sposób determinowane tym, że jesteś bohaterem Watachy, który ciągnie pochodnie. I też to trochę jest takie coś, że trochę nabijasz ten hype, nie?
Nie, bo Boxdel, dobrze wiesz, że, bo nawet wrzuciliście to na Instastory, że będzie oświadczenie, oświadczenia nie ma. Powiedzieliście, że odwołacie słowo...
Dostaliśmy od Arka... To jest sprawa pomiędzy nami a Arkiem i cały czas z Arkiem wysyłamy sobie korespondencję. On wysłał nam jedno sprostowanie, my wysłaliśmy mu drugie i sprawa się cały czas ciągnie. Nie byliśmy w stanie, jeżeli dojdziemy do porozumienia, no to stanowcze, to oświadczenie wydamy, nie?
Nie, ja też nie chcę, żebyś mnie, wiesz, źle zrozumiał, że tutaj atakuję, po prostu praktycznie 2 godziny temu rozmawiałem z Arkiem i mówił mi zupełnie co innego, ale spoko, zostawiam temat, jeśli twierdzisz, że jest inaczej.
Tak, ale tak, ale czy Arek pokazywał ci kalkulacje i tak dalej wszystkie?
Mhm.
Okej, no to my myślę, że możemy zrobić to tak, że po konferencji będziemy o tym, porozmawiamy o tym po prostu.
Dobra, dobra.
Sylwek, mam informację od Fame.
O! Oho!
I tak jak mówię, są...
Nie będzie mojej walki, mam skreśloną ulotkę.
Nie, będzie. Znaczy właśnie bardziej się boimy, że ty byś nie zawalczył, nie? Albo byś coś wymyślił. Ale w każdym razie są to słowa od zarządu Fame, dlatego posłuchaj mnie, nie?
Aha.
I proszę, żebyś nie ripostował mnie, bo to jest to, że potem porozmawiasz z Krzychem i z Rafałem po prostu.
Dobra. Dobra.
Krzysztof i Rafał, którzy są na backstage, nie są zadowoleni, że wyciągasz wewnętrzne sprawy firmy, które są w toku na wokandę. Bo ta sprawa jest w toku i my to robimy. Ja też prosiłem Arka swoją drogą chyba 3 albo 4 dni o to, żeby wysłał mi sprostowanie. Miał wysłać w poniedziałek, wysłał w czwartek. I nie wiem, czy ci o tym powiedział, ale to mam nagrane, mam te screeny.
To mogę odpowiedzieć?
I jeszcze raz?
Mogę odpowiedzieć?
Możesz.
No to mam informację, że wysłał wam i wy na początku zaakceptowaliście, później zmieniliście zdanie, że nie, jednak tego nie przeczytamy.
Nie, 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 nie.
Skasowaliście dwa akapity, dopisaliście swoje.
To jest... Czekaj, ja w ogóle ściągam ucho, bo ja tą sprawę prowadziłem, nie? I mogę ci spokojnie pokazać dowody, że to nie jest prawda, nie?
Wiesz, ja szukam gdzieś tutaj, wiesz, tej prawdy. Ja nie chcę mieć z wami spiny, bo widzę, do czego to zmierza.
Nie, bo wiesz, o co chodzi, Sylwek, ja ci powiem tak, nie?
Widzę, że się robi napięta sytuacja.
Jak to wygląda. Jak ja mam te ucho, to w ogóle nie chcę mieć go. Chcę ci powiedzieć, jak to rzeczywiście z mojej perspektywy wygląda. Prosiliśmy Arka o sprostowanie. Miał wysłać w poniedziałek, nie wysłał. Wtorek nie wysłał. Środa nie wysłał. W czwartek dopiero otrzymaliśmy od niego sprostowanie, gdzie jest naprawdę już krótki okres czasu do konferencji. Później jak otrzymaliśmy sprostowanie, no to również musieliśmy przemaglować sobie to. Kolejna rzecz jest taka, że będę kontynuować dalej, nie? A ty pytałeś o co? Jeszcze odnośnie Arka?
Odnośnie tego ultimatum, z tych słów, które użyłeś, terroryzowanie.
Dobra, no to do tego przejdziesz z Szyjem i z Rafałem.
Ale wiesz, tak jak mówię, bo ja już widzę, w jakiej ja teraz z tym sytuacji, nie? Już wiem, co się będzie... No, jest nieciekawe.
Nie no, ale chcę ci powiedzieć resztę. To są sprawy między nami a Arkiem i wiemy dobrze, że robisz to dla wyświetleń. Gwarantuję ci, że zanim udzielisz wywiadów, będziesz miał rozmowę z Krzysztofem i z Rafałem. Obiecaj mi jedno. Znam twój charakter i wiem, że potrafisz się obrazić za takie rzeczy i pewnie się obrazisz, ale mam nadzieję, że nie wykombinujesz nic, co by mogło spowodować nieodbycie się pojedynków. Na przykład fejkowa kontuzja.
A, no to widzi.
Między nami to jest mega nie fair, że robisz to Hubertowi i wyciągasz temat Arka przy Hubercie, który jest nowym prowadzącym i swoją drogą też robi zajebistą robotę.
Ale ja tobie zadałem to pytanie. Hubert, czujesz się jakiś urażony?
Ja nie mam problemu.
Coś ci tutaj jakoś zaatakowałem cię? Nie, to jest już takie granie na emocjach, typowa gra na emocjach, wciąganie w to Huberta.
Nie.
Ja go w to nie wciągałem, zadałem pytanie, zwróciłem się, Michał, zadam tobie pytanie.
Nie, ale
Nie mówiłem, Hubert, zadaję tobie pytanie.
tak, ale wyciąganie sprawy z Arkiem, gdzie my serio prowadzimy z nim rozmowę jako firma, no to nie jest fair wobec nas. My, tym bardziej, że Sylwek, jak ty to mówisz, to Wataha będzie...
Ale tak jak ci mówię, do mnie się zwrócił Arek.
Jak ty to mówisz, to Wataha idzie za tobą i będzie zawsze ja na przykład jako prowadzący tej konferencji będę na tej straconej pozycji, bo gram rolę tego silniejszego według liczb tych fejmowskich.
Wiesz, ja się tutaj na siłę nie wchodzę w ten spór, ja po prostu rozmawiałem z Arkiem On też był przygotowany, że dzisiaj będzie to oświadczenie czytane, nie jest czytane, więc ja zadaję pytanie, trochę w jego imieniu. Bo on też się fair zachowuje, bo on nie robi takich akcji jak na przykład Lil Masti.
W momencie... Tak.
Tylko on starał się to wszystko, wiesz, polubownie, fajnie wyjaśnić.
Tak, no to jeżeli on się zachowuje jak dżentelmen, to proszę zachowaj się też, stary, jako dżentelmen, bo ty wyciągasz, pytasz mnie, gdzie sprawa jest dalej w toku z Arkiem prowadzona, nie? Nie uważasz, że to jest trochę nie fair? To jest tak, jakbyś wchodził po prostu z butami do nas do chaty, stary, gdzie mamy spotkanie, mamy obiad z Arkiem i ten obiad dalej się, nie wiem, gotuje i idą następne dania, stary. Wiesz, o co chodzi?
Tak, ja cię w pełni rozumiem, tylko chodzi o to, że Arek mi powiedział, że tu już nie ma żadnej sprawy w toku, że tu już jest wszystko pozamiatane i że z wami się ciężko kompletnie rozmawia. I dlatego ja tutaj
Widziałeś mail, który do niego wysłaliśmy? Nie widziałeś.
jakieś maile widziałem, ale nie wiem, o jakim mailu mówisz.
Widziałeś, co do nas napisał? Że kategorycznie odmawia pokazania nasze...
Tego oświadczenia, tak, które pozmienialiście.
Tak. I
Ale dobra, mówię ci.
W kulturystyce? Stara, to jest MMA, tutaj zwycięstwa sobie nie wstrzykniesz.
jak odniesiesz się, Aniu, do słów, że zwycięstwa sobie nie wstrzykniesz?
To, co już powiedziałam przed chwilą, Karolina tak naprawdę jedyne rzeczy, jakie wyczytała na mój temat w internecie, to nie to, że jestem sportowcem, tylko to, że sobie coś wstrzykuję. Tak, kontrolę antydopingową miałam na Mistrzostwach Polski w sportach sylwetkowych i jakbyś dobrze doczytała i umiała czytać, to byś zobaczyła, że złapali mnie na środku klenbuterol, co nie jest środkiem, od którego rośniesz, jesteś wielka bądź nie wiadomo co, to tylko jest spalacz dostępny dla każdego. Więc jeżeli czytasz i tak duże masz informacje, to czytaj dokładnie. Myślę, że spalacz może brać każdy. Nie wiem, czy ty bierzesz, ja ci nie sprawdzam, nie mam tej potrzeby. Więc jak cośkolwiek czytasz, to czytaj dokładniej.
Wiesz co, no ja doczytałam i wiem, za co dostałaś dyskwalifikację, więc...
Ja ci tak, myślisz, że jako zawodnik i siedzący tutaj i zawodnik, który zdobył kartę pro, bądź wszyscy tak naprawdę mogą to przeczytać, kłamałabym? Serio?
Znaczy, zacznijmy od tego, że ja nie umniejszam twoim osiągnięciom, bo to są w ogóle dwie odrębne rzeczy. Ja się wypowiadałam na temat tego, że robisz...
A udrażniasz sporty sylwetkowe od sztuk walki?
Ale wiesz, że w sportach walki równie dobrze tak samo istnieje doping, więc dla mnie osoba, która dostała jakby dyskwalifikację z zawodów za doping, tak samo może tutaj stosować doping. I to była moja uwaga odnośnie naszej walki, że liczę na to, że po prostu będziesz grała fair play. I tylko tego dotyczyły moje słowa odnośnie dopingu.
To możesz być spokojna. Tym razem gram fair play.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.